Szanowni Państwo, kto z kim przystaje, takim się staje. Jak zapewne wiecie, od kilku lat uczę, przekazuję, proszę, abyście się uczyli, żebyście po prostu poznawali nowe techniki, jak się zachować, jak przetrwać w sytuacji, które są obecnie nie tylko w Polsce, ale na Białorusi i na całym, całym Bożym świecie. Szanowni Państwo, Dziki Preppers. No zobaczcie, już mnie naśladują. Mało tego, że, <laughs> mało tego, że wielki, to jeszcze na dodatek tak zakamuflowany, że nie chce swojej twarzy pokazać.
Siema. Siema, z tej strony Dziki Preppers.
Ale on jest może, szanowni Państwo, mądrzejszy ode mnie, gdyż ja po prostu pokazuję swoją twarz i już wszyscy wiecie, kto jestem. On z żoną, z dziećmi uciekł w lasy.
Ważniejsze.
Siedzi w lasach i co robi? Przygotowuje się na, na najgorsze. Co znaczy? Kupił chałupę, orze, sieje, drapie, wodociągi robi prywatne, szczury łapie, myszy, spróbuje zjadać, ma kupę królików, wszystkiego. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na jego kanał. Kazałem mu to nagrywać, niech nagrywa, bo ja już jestem stary i za wiele już nie mogę wymyśleć, ale on jest młody i pełen inwencji twórczej. Obejrzyjcie jego kanał. To mu nie idzie tam za bardzo dobrze, może tam za duży brzuch ma i tak dalej, bo żona go, żona go za bardzo karmi, ale z czasem do wprawy dojdzie. Ale wiedzę, którą on posiada, może wam przekazać, która ta wiedza może się wam również przydać. Także nie będę wam kadził dużo o tym człowieku, ale wiesz co, o ja bym nie zdradzał może.
Eee,
Wolałbym, żebyś ty to przekazywał ludziom podczas wkręcenia tych filmików.
tak. Tak, no i ja to chcę właśnie pokazywać ludziom, żeby też uczyć, odczuwać.
Po prostu, no, mhm. Ale wiesz, że jesteśmy potencjalnie uważani za świrów, którzy się przygotowują na jakieś ekstremalne sytuacje, a których może nie być.
No tak, no.
Tylko że ostatnio za masłem stali przy pierwszej pandemii od trzeciej nad ranem za kostką masła.
Oczywiście, że tak.
Teraz chcesz sam uczyć, szanowni Państwo, dlatego ja nie będziemy tutaj kadzić tym dzikiem, ale powiem wam jedno.
No. Tak.
Oglądajcie różne stacje, nie tylko moje. Oglądajcie tych młodych, tych moich, można powiedzieć, uczniów, którzy się uczą, którzy przekazują tą wiedzę.
Tak.
To może się wam wkrótce przydać. Może być wam bardzo, bardzo potrzebne, gdyż to pozwoli uratować was i waszą rodzinę. Dlatego tu Dziki Preppers też już zaczyna uczyć, bo już coś pojął i teraz chcesz przekazać władzę dla tych innych, tak?
Tak.
Jak ten twój kanał się nazywa?
Dokładnie. E, Dziki Preppers.
Dziki Preppers. No nazwa rzeczywiście, no wyglądasz jak dzik wielki.
Dziki Preppers.
<laughs> Był taki kiedyś film Dzikowy, Dzikowy Skarb, nie?
Gruby jestem. No.
Dlatego to mi się kojarzy Dziki Preppers.
No.
No ale to dobrze, no. Szanowni Państwo, także ja zapraszam i kolega też zaprasza na kanał po prostu, żeby oglądać i uczyć się, uczyć się i jeszcze raz uczyć się.
Ja również zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Także dziękuję, no dziękuję bardzo, dziękuję.
Zawsze dodatkowa wiedza. Dziękujemy. Witajcie, moi kochani. Od kilku dni nie daje mi spokoju i myślę o tym, co się wydarzyło.
Wróciłem myślami do mojego ostatniego spotkania z panem Adolfem. Stąd wrzucam ten film z mojej wizyty. Jak większość z Was wie, znaliśmy się od wielu lat i jakiś czas mieszkałem u pana Adolfa. Widząc go po raz ostatni, wtedy jeszcze tego nie rozumiałem. Nie rozumiałem, czego on chciał ode mnie. Mówiąc mi wcześniej, że powinienem zacząć kręcić filmy i dalej przekazywać wiedzę. Pan Adolf miał szósty zmysł. Wszyscy to o tym wiemy. Myślałem o tym długo i wtedy jeszcze byłem pełny obaw. Obaw co do tego, czy powinienem pokazywać i zdradzać swoje przygotowania, zabezpieczenia swojej rodziny. Czy powinienem to robić? Bo przecież prepping wymaga od nas tego, aby robić wszystko po cichu. Wtedy jeszcze nie rozumiałem, skąd ta prośba, a teraz już wiem. Nie jestem tutaj po to, żeby płakać. On by tego nie chciał. Pan Adolf zawsze uczył nas, że mamy być silni i stawać naprzeciw nawet największym wyzwaniom. Dzięki niemu wielu z nas zaczęło robić zapasy. Dzięki niemu wiele osób przetrwa trudne chwile. Z pewnością uratował wiele istnień. Szczególnie teraz, kiedy zaczynają się dziać takie rzeczy. Różne dziwne rzeczy na tym świecie. Rozpaliłem ten ogień dla niego. Rozpaliłem dla niego ten ogień, dlatego że on rozpalił iskrę w naszych sercach. Rozpalił tą iskrę i dał nam nadzieję. Dzięki temu ogień, który tli się teraz w każdym z nas, pociągnie dalej jego dzieło. Jestem tu, na świętej ziemi Słowian i postanowiłem, że razem z wami będę kontynuował jego dzieło. Wraz z nim nie umrze jego marzenie. Każdy z was pamięta, że jego marzeniem było stworzenie osady Słowian, wolnych, świadomych ludzi, którzy mają dosyć wszechpanującej obłudy, chciwości i wszelkiego zła otaczającego nas z każdej strony. Panie Adolfie, niech to będzie moje ostatnie pożegnanie z Panem. Bardzo żałuję tego, że nie mogłem być u Pana na pogrzebie, ale skoro rodzina tak zadecydowała, muszę uszanować ich decyzję. Chciałem bardzo tam być, ale pożegnam Pana po swojemu, deklarując, iż zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby pańskie marzenie się w końcu ziściło. Abyśmy my, Słowianie, mogli w końcu się zjednoczyć i żyć, jak na dobrych ludzi przystało. Wiem doskonale, że jest Pan razem z nami i będzie Pan obserwował to, co wszyscy robimy, ale dzięki czynom, które Pan zrobił za swojego życia, będzie Pan żył wiecznie, wiecznie w naszych sercach, umysłach, a pamięć po Panu nigdy nie zostanie zapomniana. Dostaję dziennie kilkadziesiąt maili od ludzi takich jak ja, jak Pan, którzy chcą pomóc przy tworzeniu pańskiej idei. Teraz widzę wyraźnie, że to ma sens, że to wszystko tak wszechświat ułożył, żebyśmy w końcu mogli to zrealizować, aby słowo stało się czynem. Wiem, że nie mamy zbyt dużo czasu, aby to, co właśnie się rozpoczęło, zostało zapamiętane przez następne pokolenia. Teraz to my Dzięki Panu tworzymy tą historię i napiszemy ją tak, jakby Pan sobie tego życzył. Sława, przyjacielu! Sława, mentorze! Za jakiś czas i tak się zobaczymy z drugiej strony. Ale najpierw dokończymy do końca Twoje dzieło.